No nareszcie, nareszcie doczekaliśmy się. Czyli Diuna. Denis Villeneuve dostarcza nam w końcu pierwszą część, pierwszej części sześciocyklu Diuny. Mamy okazję to zobaczyć. Miałem i ja wczoraj, czyli niemalże na premierę. I swoimi wrażeniami i swoją opinią na temat tego filmu z chęcią się z Wami podzielę, zatem zapraszam. Diuna, ta książkowa i cały ten cykl napisany przez Franka Herberta jest chyba jednym z najważniejszych dzieł współczesnej S F. No może współczesnej to nie jest do końca dobre słowo, ponieważ Diuna, ta konkretna pierwsza część sześciocyklu, powstała w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, no więc już ponad pięćdziesiąt lat temu. Potem powstały kolejne części, generalnie Frank Herbert zdążył, zanim, zanim zmarł, napisać tych części sześć. Można spokojnie traktować je jako niezależne części, choć oczywiście mocno nawiązują do poprzednich, generalnie zmieniają się główni bohaterowie, to uniwersum jest nieustannie rozbudowane. Potem schedę po ojcu przejął jego syn i jakby dalej rozbudowuje ten wszechświat, to uniwersum Diuny na podstawie własnych pomysłów, notatek ojca i tych wątków, które nie zostały przez ojca domknięte, ale generalnie jeśli chodzi o warstwę literacką, jeśli chodzi o zdolności pisarskie, no to niestety syn stoi dużo, dużo niżej niż ojciec. A ta filmowa Diuna? Podjęte były dwie, ta próba właściwie to już jest trzecia próba zekranizowania filmu, do, zekranizowania książki, co do której wiele osób twierdzi, że jej zekranizować się nie da. Pierwsza próba to były lata siedemdziesiąte i Boże, był to e, Jordanowski, Jordanowski, przepraszam, jeśli kaleczę jego nazwisko, ale bardzo znany ówczesny reżyser, który miał bardzo odjechaną wizję artystyczną, e, powstały art koncepty, zebrał kilka milionów dolarów, scenariusz ponoć był rozpisany i na tym jakby sprawa zamarła, gdyż na tamte czasy potrzebował on gigantycznego, gigantycznego budżetu, takiego sobie zażyczył, no i producenci takich pieniędzy po prostu nie znaleźli. Potem podjęto kolejną próbę zekranizowania Diuny i to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty i ona powstała, nakręcona w reżyserii Davida Lyncha i tą właśnie możecie znać. Nawet bardzo dobrze, bo tam gra na przykład Sting, jedną z, jedne, jedną z postaci gra e, słynny piosenkarz Sting. E, więc jeśli mieliście do czynienia z Diuną, to najprawdopodobniej z tą. Jest jeszcze bodajże w latach dwutysięcznych nakręcony serial trzyczęściowy, e, który opisuje historię nieco dalej niż tylko pierwsza Diuna, zahacza i o Mesjasza Diuny, i o dzieci Diuny, ale on nie przyjął się generalnie, czyli miał dosyć dobre oceny, ale słabo się obejrzał. Ja też nie jestem wielkim fanem tej części serialowej. I to przez ponad pięćdziesiąt lat tyle. Dlatego, że tak jak już wspomniałem, generalnie opinia jest taka, że nie da się przenieść książkowej Diuny na nowe, że się tak wyrażę, na nowy rynek artystyczny, czyli na słowo filmowe. E, Czy to prawda? Czy rzeczywiście się nie da? No, muszę przyznać, że nie wyobrażam sobie, jak można by w pełni przekazać to wszystko, co Diuna w sobie zawiera, wersja książkowa, językiem filmowym. Byłoby to przydługie, przynudnawe prawdopodobnie, no i nieprzystające do oczekiwań współczesnego widza. Diuna książkowa pełna jest dyskurs, dyskursów, monologów i dialogów o tematyce politycznej, społecznej, ekologicznej i tak dalej. I gdyby one, one stanowią kwintesencję e, Diuny. Jest to w dużej mierze dysport taki mm, społeczny, filozoficzny i przeniesienie tego wszystkiego na, na jakby język filmu i nakręcenie filmu, który miałby to wszystko oddać, jest moim zdaniem niemożliwe. Po prostu język filmowy rządzi się swoimi prawami. To musi być jednak akcja, jakieś tempo. Nie może wszystko sprowadzać się tylko do statycznych scen, nawet może bardzo dobrze zagranych przez aktorów, przepięknie wyreżyserowanych, ale jednak nie oddających tego wszystkiego, co znajdziecie po prostu w książce. Więc jeśli szukacie tej głębi, jeśli zadajecie sobie pytanie, dlaczego Diuna jest tak legendarna wśród miłośników fantastyki i tak wiele osób uwielbia Diunę, to raczej kieruję Was do książek. A czy Villeneuve poradził sobie, Denis Villeneuve, czyli reżyser tej współczesnej adaptacji, która właśnie debiutowała, czy poradził sobie z tym, żeby chociaż częściowo przekazać nam to, czym jest Diuna, jaki jest ten wszechświat? Tak, uważam, że tak. Generalnie ważnym aspektem tego filmu jest to, że to jest tylko pierwsza część pierwszej części. Kiedy Lynch nakręcał swoją część w osiemdziesiątym czwartym, to nakręcił długi jak na tamte standardy film, ponad dwugodzinny, ale w tym jednym filmie zawarł całą historię Dune, tej pełnej księgi, książki. I w związku z tym jest pełen, ten film jest pełen skrótów, niedomówień, pominięć i tak dalej. E, czy zatem wszystko to Villeneuve nadrobił? Nie, bo się nie da po prostu. Ten film tak naprawdę musiał być zamieniony chyba w serial o gigantycznym budżecie i każdy z tych odcinków musiał być równie mocno budżetowo e, podpompowany jak sam jeden film, który macie okazję teraz zobaczyć, by mieć czas i w pełni oddać potęgę tego wszechświata i tego wszystkiego, o czym Diuna mówi. Ale pieniądze byłyby zbyt gigantyczne, nie byłoby żadnej szansy, by się zwróciły, dlatego pewnie zdecydowano się na film. I siłą rzeczy, biorąc pod uwagę oczekiwania współczesnego widza oraz jednak możliwości, jakie daje nam film, Villeneuve poszedł na pewne ustępstwa. Nie znajdziecie tutaj więc dużej warstwy politycznej, filozoficznej, ekologicznej, która jest, której w książce aż kipi, która jest tam mnóstwo. W filmie tego nie znajdziecie. To wszystko jest wam podane, ale w jednym, dwóch zdaniach, w jednym krótkim dialogu, dosyć płytko. Jednak przede wszystkim widać wyraźnie, że reżyser i studio, o czym za chwilę, mocno nastawili się na to, że ta pierwsza część pierwszej części skupi się na pokazaniu świata.
Ogromnego bogactwa tego uniwersum Diuny i zachęcenia ludzi, jakby kupienia ludzi tą wizją tego wszechświata, który potencjalnie dzieje się dziesięć tysięcy lat do przodu. Przy czym ta data, która pojawia się na początku filmu, w książce to jest rok dziesięć tysięcy, strzelam, bo już dalej nie pamiętam, czterysta czy sześćset, nie ma tak naprawdę istoty, istotnego znaczenia. Równie dobrze moglibyśmy powiedzieć w innym uniwersum, w innej galaktyce i e, ta historia i ten wszechświat sprawdzałby się dokładnie tak samo. E, ale ewidentnie widać, że Warner Bross. Jako twór, jako producenci mm, Diuny mają pomysł na całą franczyzę. Zresztą jest to oficjalna informacja. Mają taką nadzieję, że jeśli się super sprzeda pierwsza część, no to nakręcimy część drugą, że pojawią się seriale, spin-offy, kolejne, być może książki, komiksy, e, seriale i tak dalej. Mają nadzieję stworzyć coś w rodzaju Władcy Pierścieni, tylko że nie fantasy, a S F. Mm, lub ewentualnie, jak kto woli, równie mocno stojącą na swoich rękach, stojącą na swoich rękach franczyzę, na swoich nogach, <laughs> przepraszam was bardzo, franczyzę jak Gwiezdne Wojny. Więc ta pierwsza część ewidentnie jest przeznaczona na to, żeby sprzedać nam, tym, którzy Dune nie znają, znaczy ja akurat Dune znam, ale mówię teraz w imieniu tych, którzy nie mieli okazji czytać księgi, więc starają się sprzedać tym, którzy nie są fanami Duny, to uniwersum. Dlatego dużo jest tu poświęcone czasu antenowego na to, żeby pokazać poszczególne światy, wyjaśnić w przystępny w miarę sposób mechanizmy rządzące tym światem. Kim jest imperator, jaki jest jego stosunek do e, rodów szlacheckich, e, naszych konkretnych tutaj głównych graczy, czyli ród Atrydów, ród Harkonnenów. Ci, którzy czytali książkę, powiedzą, że tu jest za mało, że w książce jest tego dużo więcej. Ale ci, którzy książki nie czytali, mają odczuć wrażenie, że dowiedzieli się wystarczająco dużo, by być w historię wciągnięci, być zainteresowani, jeśli to ich właśnie wytwórnia kupiła tym swoim przekazem. A jeśli chodzi o taką już warstwę reżyserską i artystyczną, ten film jest monumentalny. Villeneuve, genera- Villeneuve generalnie bardzo dobrze sobie radzi właśnie z monumentalizmem, z klimatem, e, z tym, by nas oczarować dźwiękiem i obrazem. I tutaj robi to po raz kolejny doskonale. Nie jestem wielkim fanem, e, łagodnie ujmując, Arrival, czyli Nowego Początku, którego reżyserem też był Denis Villeneuve. Uwielbiam Blade Runnera, najnowszego, tam też Denis Villeneuve. I tutaj widać jego rękę, widać jego rękę w kadrach, w tym jak są kształtowane poszczególne ujęcia, w kolorystyce, która jest bardzo mocna, bardzo ważna w poszczególnych ujęciach, e, przesiąknięte zielenią e, kraj, planeta, przepraszam, planeta rodzima Atrydów i z kolei tym żółcią i delikatną czerwienią Arrakis i tak dalej. Tutaj każdy odcień w każdym ujęciu ma znaczenie. Co drugie ujęcie możecie spokojnie wrzucić na plakat, dokładnie tak jak w Blade Runnerze. Jeśli chodzi o projekty technologii, czyli projekty statków kosmicznych, projekty Generalnie urządzenia, które używane są tutaj, są bardzo fajne, bardzo podoba mi się ta stylistyka i też od razu widać nawiązania, że widać, że to jest ta ręka Villeneuve'a. Jeden ze statków kosmicznych, który przylatuje na początku niemal na planetę rządzoną przez Atrydów, wysłannik imperatora pojawia się, jest natychmiast budzi skojarzenia, kształt tego i jak wygląda ten statek ze statkiem obcych z Arrivala. Dokładnie, od razu widać, że to jest ten sam, to jest tam ta sama głowa, ta sama myśl stoi za zaprojektowaniem obydwu statków, choć pochodzą z zupełnie innych światów, z zupełnie innych filmów. Generalnie bardzo mocno czuć tutaj tą rękę, ten reżyser jest bardzo charakterystyczny i wszyscy podkreślają, że być może, mówiąc teraz ogólnie o filmach Villeneuve'a, nie zawsze fabuła się sprawdza, ale odbiór, obraz jest najmocniejszą stroną filmów Villeneuve'a i tutaj też tak jest. Obraz i odbiór jest genialny. Klimat się z filmu wylewa. Eee, to, jak doskonale on gra takimi mm, porównaniami, skojarzeniami z wodą i z piaskiem i tym kontrastem między wodą a piaskiem. Bardzo dużo czasu poświęca Villeneuve nam na pokazanie właśnie tej rodzinnej, rodzimej planety Atrydów, która praktycznie pokryta jest cała oceanem, wszędzie są morza, więc nieustannie woda, wodne skojarzenia, woda jest nieustannie pokazywana jako ten bardzo mocny element i ciągle jest to przedstawione w kontraście do pustynnej Arrakis. Jak bardzo jest to kontrastujące, a jednocześnie jak Atrydzi są w stanie odnaleźć elementy wodne w piaszczystym świecie i jak starają się jakby zamienić w swojej mentalności i filozofii działania ocean na piasek. To ma też przełożenie potem w konkretnych momentach, ujęciach filmu. W pewnym momencie Paul Atryda najpierw, zanim wylatuje ze swojej rodzinnej planety, po, jakby czerpie wodę morską i ona wylewa mu się pomiędzy palcami, przelewa się przez dłoń. I mamy to samo ujęcie, kiedy Atryda, kiedy Paul Atryda jest na Arrakis, podnosi tam piasek. To są te korelacje. Kiedy w pewnym momencie pod koniec filmu widzimy potężnego czerwia poruszającego się po pustyni, zostawia on za sobą ogromną falę piasku i ta fala natychmiast przywołuje nam skojarzenia z, z ogromną falą powodziową, morską falą. I wydaje mi się, że to też nie jest przypadek. Także generalnie za tą wizję, za genialne efekty specjalne, za wspaniałą, monumentalną muzykę, tutaj zdecydowane kciuki w górę i generalnie to jest pierwsza klasa. Tak samo w związku z tym, co wam powiedziałem o tej grze, różnymi akcentami, reżyseria też pierwsza klasa. Jeśli chodzi o grę aktorską, jest bardzo dobrze. Oczywiście każdego aktora trzeba by było analizować oddzielnie, by wam tak to wyszczegółowić, a na to nie ma czasu, ani nie do końca jest na to sens. Jest sens coś takiego robić. Tutaj mamy bardzo dużo pierwszoplanowych, czy takich dobrych aktorów i oni się tu naprawdę starają. A szkoda, że niektórzy z nich nie mają więcej czasu antenowego. Szczególnie podobał mi się Josh Brolin jako Gurney Halleck. Bardzo dobra, bardzo fajna postać. I Rebecca Ferguson jako Lady Jessica, czyli matka Paula Atrydy. To są te postacie, które wyróżniają się. E, jako taką ciekawostkę, bardzo fajna scena rozmowy Leto Atrydy, czyli ojca Paula Atrydy, naszego głównego bohatera, kiedy na klifie rozmawiają sobie o pewnych wzajemnych relacjach i to też jest, czego nie pamiętam dobrze w książce, że tu są pogłębione relacje między synem a ojcem. One są bardzo fajnie przedstawione i bardzo fajnie Oscar Isaac, który odgrywa tutaj Leto Atrydę, ojca Paula, bardzo fajnie tą rolę też gra, ale w pewnym momencie jest taka <laughs> rozmowa między nimi i tutaj uwaga, leciutki spoiler, to w ogóle wam nie, u, kto nie zna historii Diuny, to wam to nie przeszkodzi, ale taki spoiler, jak myślę, że ciekawy smaczek, w pewnym momencie rozmawiają o tym i Paul twierdzi, że on nie wie, co będzie chciał robić w przyszłości, jak dziadek robi co innego, być może też nie będzie chciał być władcą, na co e, Leto Atryda, czyli właśnie grany przez Oscara Isaaca, odpowiada: wiesz, jak ja byłem młody, to marzyłem o tym, żeby zostać najlepszym pilotem. <laughs> Oczywiście spojrzeliśmy na siebie z Patrycją, od razu wybuchnęliśmy śmiechem. Wiecie, do czego moim zdaniem świadomie reżyser i czy tam scenarzysta, który włożył tę scenę, ten, ten zdanie w usta Oscara Isaaca, myślę, że doskonale wiemy, o czym w tym momencie e, ta postać mówi i dlaczego jest to takie mink okiem do widzów. Także te wszystkie rzeczy powodują, że jeśli chodzi o ocenę gry aktorskiej, jest bardzo na plus. Za wyjątkiem, albo nie, tutaj powiedziałbym, że tutaj nie mogę się zdecydować, czy to jest plus, czy minus, czyli Timothée Chalamet, jeśli dobrze wymawiam jego imię i nazwisko, czyli aktor, który odgrywa Paula Atrydę, naszego głównego bohatera. On moim zdaniem idealnie do tej roli pasuje. I on moim zdaniem charakterologicznie i wyglądowo odgrywa tą postać super. Naprawdę. Jest to moim zdaniem lepsza wersja Paula Atrydy niż ta, którą przedstawił nam na przykład David Lynch w swojej wersji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Zdecydowanie bardziej mi ten Paul Atryda się podoba, jest bardziej wierny książce i bardziej po prostu pasuje mi do tego. Natomiast albo to mój pech, albo szczególna przypadłość, ale ja cały czas mam wrażenie, że ten aktor gra wszędzie tą samą postać. Nie widziałem go we wszystkich filmach, w których on brał udział, w których on grał, a już ma całkiem sporą kolekcję filmów na swoim koncie, ale akurat te, no, przy których miałem okazję oglądać, to normalnie jakbym widział wszystkie jego poprzednie postacie, które właśnie miałem okazję obejrzeć, właśnie tutaj. Nie widzę niczego nowego w jego grze. Równie dobrze mógłby odgrywać, no nie licząc tego, o czym mówi, czyli konkretnych tekstów. Mógłbym, dopr- mógłbym wpasować, że odgrywa wciąż postać ze swoich poprzednich filmów. I tak jak mówię, z jednej strony idealnie do tego pasuje, jeśli chodzi o charakterologię, jeśli chodzi o postać, więc gdyby nie ta przeszłość, gdybym nie widział tego poprzednich ról, że on grał tak samo, to bym powiedział, pierwszoplanowa gra, to jest super zagrane, super. Ale ponieważ widziałem poprzednie role, to mam to odczucie, że to jest powtórka, że on tak gra zawsze. Póki co, tak jak mówię, z tym wszystkim, co wam, o czym wam wspomniałem, że nie widziałem jego wszystkich ról. Być może gra przeróżne postacie w przeróżny sposób, ale to, co widziałem, to jest ciągle to samo. To jest bardzo dobre, ale ciągle to samo. Generalnie e, ta Diuna, aktualna Diuna, jest też bardziej, mi się wydaje, wierna oryginałowi, właśnie dlatego, że mamy więcej czasu. Opowiadamy tylko pierwszą część książki, więc Villeneuve ma więcej czasu na opowiedzenie, więc w porównaniu do wersji z Davida Lyncha jest ona wierniejsza oryginałowi, co nie oznacza, że jest idealnie wierna, bo tak jak już wam wspomniałem, jest mnóstwo pominięć ze względu na czas antenowy i na mm, chęć przypodobania się czy ułatwienia odbioru tym, którzy po prostu współcześnie już nie chcą dużo przegadanych scen albo po prostu tego uniwersum nie znają.
Ale też Villeneuve wstawia jedną czy dwie sceny, których w filmie nie było, albo troszkę przeinterpretowuje jakieś wątki, ale generalnie można powiedzieć, że wszystko toczy się tak jak w książce, więc jeśli jesteście, czytaliście ksią- książkę, jesteście na bieżąco, no to tutaj nie spodziewajcie się jakichś nagłych zwrotów akcji czy zaskoczeń. Absolutnie nie. I też muszę przyznać, że jeśli chodzi właśnie o tą warstwę fabularną, jak reżyser przygotował, jak albo scenarzyści, jak to woli, jak to wszystko zostało skonstruowane, jak skonstruowane są te ak- sceny akcji i tym podobne rzeczy, cała fabuła, to tutaj nie wystawiłbym najwyższej oceny. Zaraz wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Nie było tutaj scen, w których nagle jakby zaparłoby mi dech w piersi. Nagle bym zrobił o wow, o kurczę, ekstra, super. Na moment przestałbym oddychać, zauroczony tym, co widzę na ekranie. W warstwie wizualnej kilka razy mi się zdarzyło, szczególnie na początku filmu. Autentycznie mówię szczerze, że aż ciarki przechodziły mnie przez ciało, kiedy jeszcze odpowiednio podbudowane muzyką widziałem te kadry, te sceny i tak dalej. Ale w warstwie fabularnej nie było takiego momentu, że właśnie jakiś dialog, wewnętrzna rozmowa, czy nawet mimika twarzy, rysy e, z powodu jakiegoś aktora, gra ta aktorska spowodowały, że nagle poczułem takie wewnętrzne spięcie i mocno przeżywałem taką scenę. Być może to właśnie spowodowane jest tym, że ja znam tą historię. Tutaj nie da się od te, uniknąć tego, że no jesteśmy, no większość osób, które pójdzie, przynajmniej ci pierwsi, którzy pójdą do, e, do kin, ta pierwsza fala, tych, którzy są fanami albo miłośnikami Diuny, no to znamy tę historię, więc nie będzie tu zaskoczeń. Być może właśnie dlatego nie ma takiego efektu wow i trzaśnięcia po twarzy, jeśli chodzi o fabułę. Ale gdybym tak miał oceniać właśnie tę fabułę po jednym dniu, dniu no to powiedziałbym tak w, tak w skali dziesięciostopniowej, wiecie, że nie za bardzo na nią przypadam, ale tak, żeby wam uszczegółowić, to jest takie sześć i pół, siedem na dziesięć. Nie jest idealna, nie jest doskonała. Jest ok, z takim plusem za niektóre poszczególne sceny. Eee, I tutaj znowu mam wrażenie, że to jest trochę właśnie taka ręka Denisa Villeneuve'a, który jest doskonały w wersji, te, właśnie jeśli chodzi o te aspekty wizualne, artystyczne e, i te reżyserskie filmów, ale wszystkie jego filmy, które ja widziałem, nie widziałem wszystkich jego, jego e, jakby twórczości, ale te, które widziałem wszystkie, one najsłabszą częścią, najsłabszym elementem każdego z filmów właśnie była ta fabuła. E, przy czym nigdy nie była zła, ale była najsłabsza, być może właśnie przez porównanie, że wszystko naokoło było takie dobre. Być może to jest to moje wrażenie. I tutaj mam to samo odczucie. E, jeśli chodzi jeszcze o samą Diunę, ona jest przedstawiona przepięknie, naprawdę. Te szerokie kadry, pustynia, to jak to wygląda, właśnie ponownie przypomnę, te skojarzenia z morzem tak naprawdę są moim zdaniem jak najbardziej uprawnione. No i słuchajcie, teraz już zamykając ten mój wywód. Jeśli chodzi o porównanie, takie krótkie porównanie z wersją Davida Lyncha, już troszkę powiedziałem, moim zdaniem ta wersja jest zdecydowanie lepsza. Pasuje mi zdecydowanie bardziej, bardziej do mnie przemawia, jest bardziej przesiąknięta klimatem Diuny, jest bardziej wierna moim zdaniem książkowej Diunie. Wiele postaci moim zdaniem jest lepiej przedstawionych, jak Dave Bautista jako Rabban na przykład, czy tak jak wam e, mówiłem, Timothée Chalamet jako Paula Atryda i tak dalej. Moim zdaniem tutaj zdecydowanie aktorzy lepiej grają te postacie, albo wierniej odtwarzają, albo jest, są to one odtworzenia, czy też interpretacje wierniejsze mojemu wyobrażeniu, jak te postacie z książki powinny wyglądać i działać i się zachowywać. Historia jest bardziej wierna, być może właśnie dlatego, że mamy więcej czasu antenowego. Ciężko też to, o, o, oceniać tak do końca tą, ten film, bo to jest pierwsza część. Kiedy wychodzi się z kina, to powiem Wam, na początku był taki element chłonięcia, przetrawiania, przetrawiania, ale już po kilku godzinach razem z Patrycją mamy takie odczucie, chcemy więcej. Dlaczego nie ma od razu tej drugiej części? I ponieważ widzę w sobie to odczucie, no to jest dodatkowy plus dla tego dzieła, bo to oznacza, że ten świat, mimo że już go znałem, to mnie kupił. Chciałbym poznać dalej wizję e, Villeneuve'a dotyczącą tego, jak dalej potoczyć mają się losy Paula i resztki Atrydów. E, jeszcze taka mała uwaga, e, to z Patrycja mi zwróciła tę uwagę, wizje Paula Atrydy, bo one są ważne dla całości filmu, dla całości historii, też są tutaj troszkę spłycone. Nie wszystkie są przedstawione. Dużo wizji dotyczących właśnie losów świata, losów politycznych czy społecznych, tutaj ich nie ma. Tutaj skupiamy się głównie na wizji e, Chani, e, tej przyszłej osoby, która będzie niezwykle ważna w życiu Paula. Jak widzicie, zakładam, że być może ktoś jednak książki nie czytał i idzie z pustą głową, bez znajomości fabuły, więc chyba wam tu żadnych strasznych spoilerów nie sprzedałem. Harkonnenowie też uważam, że zrobieni są lepiej niż w wersji Davida Lyncha. W, Davida, w wersji Davida Lyncha oni byli trochę przejaskrawieni, jakby ciut za bardzo w warstwie jakby tego, jak zostali przedstawieni, wizualnej, ich ubiory i tak dalej, i w warstwie aktorskiej. Ewidentnie reżyser kazał e, czasami aktorom przeszarżowywać te sceny, tak, bo miał wizję i okej. To pasowało, pasowało prawdopodobnie do tamtych lat, kiedy ten film był kręcony. Natomiast teraz, przez porównanie, uważam, że tutejsi Harkonneni z tej wersji są lepsi, są bardziej racjonalni, są bardziej pragmatyczni, a nie fanatyczni. Są, jak mój kolega powiedział, nie są wariatami, nie są szaleńcami, tylko są po prostu politykami, którzy wybrali sobie na drodze politycznej, że nie będą mili i nie będą dogadywali się, tylko będą żelazną ręką i żelaznym uściskiem rządzili swoimi planetami. Ot jeden z wielu możliwych kierunków politycznych, kiedy rządzi się planetami i wyciska się je, by osiągnąć osobisty profit. Po prostu. Eee, Zupełnie inna jest przedstawienie nawigatorów. No zobaczycie na początku i nawigatorzy z wersji Davida Lyncha są bardzo oryginalni, bardzo oryginalni, bardzo ciekawi, ale ci nawigatorzy tutaj przedstawieni też ja, ja ich kupuję. Także generalnie ta wersja podoba mi się o wiele bardziej niż wersja Davida Lyncha, choć na tamtą też nie narzekałem. Ona ma różne opinie, a tamta mi się podobała, co jakiś czas ją sobie oglądałem, by było ok. Natomiast teraz przez porównanie zdecydowanie ta współczesna wersja jest ok.
Podsumowując, słuchajcie, warstwa wizualna, warstwa dźwiękowa, reżyseria i tak dalej, zdecydowane dwa kciuki w górę. E, warstwa fabularna, to jak co ważnego zostało przeniesione z książki, w jaki sposób, na ile udało się odtworzyć książkę tutaj Villeneuve'owi w tej pierwszej części tej historii, kciuk w górę. Tak zdecydowane, ale tak bez szaleństw kciuk w górę. Tak jak mówiłem, takie siedem na dziesięć. Całość nie jest to dzieło epokowe, kinowe. To nie jest coś, co odmieni kino na dziesięciolecia i każe wszystkim robić tak samo, jak zrobił Villeneuve, bo bez tego już nie będą mogli osiągnąć żadnego sukcesu. Ale czy to jest najlepszy film tego roku? Oczywiście w każdej subiektywnej skali, więc ja mówię o swojej. Być może. Być może. Nie mówię, że to będzie najlepszy film tego roku, bo no bo jeszcze zostało jakieś ponad dwa miesiące do końca roku, bo muszę jeszcze trochę tę Diunę przetrawić. Być może pójdę na Diunę jeszcze raz, żeby jeszcze raz ją e, już jakby na spokojnie obejrzeć i skupić się na pewnych rzeczach, które chciałbym jeszcze raz dokładnie obejrzeć. I być może wtedy bym bardziej pewny był w swojej ocenie, czy to jest póki co film roku, czy nie. Na pewno jest to pierwsza trójka, oczywiście moja osobista, tego roku. Więc z drugiej jednak strony rozumiem tych, którym ten film się nie podobał. No bo jeśli ktoś ma bardzo ściśle określoną wizję tego, jak Diuna wyglądać powinna, no to ta wizja może nie zgadzać się z wizją e, reżysera. Jeśli ktoś oczekiwałby, oczekiwałby nieco płynniejszego filmu, z większą ilością akcji, z tym, że film nie, czasami reżyser nie będzie się koncentrował w celu osiągnięcia pewnego klimatu i przekazu, nie będzie koncentrował się na długich kadrach, na których teoretycznie się nie dzieje, bo pokazujemy planetę, pewne ujęcia, zbliżenie i tak dalej. Pewnie z każdego takiego ujęcia można by sekundę, dwie odjąć i film przez to skrócić, zrobić go bardziej płynnym i to być może odpowiadałoby wielu odbiorcom. Więc ja rozumiem tych, którzy na film narzekają, a ten film ma generalnie bardzo dobre opinie, jeśli chodzi o recenzentów, ale jeśli chodzi o ludzi, te informacje, które do mnie docierają, no to opinie są mieszane. Jednym się podoba, drugim nie, więc jeśli wam po seansie powiecie, mech, taka średniawa, to okej. Ale jedna ważna uwaga, słuchajcie, absolutnie. Ten film koniecznie trzeba zobaczyć w kinie. Właśnie dlatego, o czym wam powiedziałem, warstwa wizualna filmu i ta warstwa dźwiękowa jest najlepszą warstwą tego filmu, najlepszą częścią tego filmu, a właśnie jej się pozbawicie, jeśli nie będziecie oglądali Diuny w kinach. Bo teoretycznie możecie, możecie obejrzeć Dune na H B O Max, jeśli go posiadacie. No w Polsce jest H B O Go, to nie jest to samo, mówię o tym wielokrotnie, więc Duny na H B O Go nie znajdziecie, ale jeśli w jakiś sposób macie dostęp do H B O Max, tam Dune obejrzeć możecie, ale moim zdaniem, o ile, nie wiem, nie macie sześćdziesięciu cali w domu i udźwiękowienia kinowego, to sami siebie, sami sobie szkodzicie, że się tak wyrażę, a już na pewno o, obniżacie zdecydowanie swoją ocenę, więc swoją przyjemność z oglądania Duny, bo moim zdaniem to jest absolutnie, absolutnie dzieło wyłącznie kinowe.
Nie wiem, czy powiedziałem o wszystkim, to sobie przygotowałem. Być może coś będę jeszcze w komentarzach dodawał. To jest film, o którym można by jeszcze długo opowiadać. A tymczasem przede wszystkim zapraszam Was do kin, żebyście się sami przekonali, sami zobaczyli. Jeśli film się dobrze sprzeda, ja mam nadzieję, że tak będzie, to nakręcą drugą część, zrobią z tego wielką franczyzę, a ja uwielbiam to uniwersum, więc trzymam kciuki za, za to, że z tego będzie coś więcej. I trzymam kciuki za to, że druga część powstanie i to powstanie jak najszybciej. No, żeby była co najmniej tak dobra jak ta pierwsza, tak? No, żeby ten jednak poziom nie opadł, więc no, to za, miejcie tyle czasu, ile, ile potrzebujecie. Producenci, byliście to, bylebyście tą drugą część zrobili porządnie. A tymczasem, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.